Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z okazji pięciu tysięcy widzów poprosiłem was o pytania do mnie i dzisiaj na nie odpowiem. Jeśli nie znajdziecie odpowiedzi na wasze pytanie w tym filmiku, to znaczy, że wasze pytanie było głupie. <laughs> Sorry. Pierwsze pytanie. Ile masz godzin w Rust? Ja pierdzielę, jak ja nie lubię tego pytania, bo nie rozumiem. Znaczy rozumiem, po co chcecie to wiedzieć, żeby powiedzieć, o, ja mam mniej godzin niż ty, jestem lepszy od ciebie, albo coś takiego. Po chuj wam te godziny. Dobra, mam dwa czterysta. Zadowoleni? Tyle. Drugie pytanie. Mikołaj Wojna. Hej Owsikuss, mam parę pytania, parę pytań dla ciebie. Mieszkasz na wsi czy w mieście? Gdzie pracujesz? Jakie planujesz serie? Jak masz na imię? Ile masz godzin w Rust? Kurwa, znowu to pytanie. Może jeszcze dowód osobisty ci wam dać. Mieszkam na wsi. Jestem rolnikiem, więc no, pra-, tu pracuję. Jakie planuję serie? Nie planuję serii. Nie będę robił żadnych serii. Będę robił filmiki z tego, co mi się podoba. Jak masz na imię? Nie ma tego na, na moim YouTubie ani nigdzie. Jest na pewno Rafał. No i ro-, godziny już wiesz. Następne pytanie. Od Akula i pewnie kilku innych, bo widziałem, jak przeglądałem, e, komentarze, jeszcze takie pytania. Czy będą codziennie odcinki? Bo masz bardzo fajne. Bardzo mnie cieszy, że podobają ci się moje odcinki, ale nie, nie będzie odcinków codziennie, bo jakby były odcinki codziennie, to już by nie były fajne. Dlaczego by nie były fajne? No, składa się na to kilka czynników. Po pierwsze, musiałbym się zmuszać do grania, więc no, jak się do czegoś zmusza, to, to nie zawsze to wychodzi na tyle dobrze, jakby wyszło inaczej, jakbym się nie zmuszał. Po drugie, nie mógłbym tak bardzo wybierać tego, co chcę wrzucić na, na kanał, bo no, skoro ma być filmik codziennie, no to muszę wrzucić to, co mam. I wtedy będą filmiki, o, nafarmiłem tyle, yy, poszedłem na cargo i poszedłem na oil riga i to wszystko. I nie zabiłem nikogo i, i taki filmik. To dla mnie jest nudne i yy, pozbawione sensu. Wolę spędzić więcej czasu, ze-, zabrać lepszy materiał, gdzie dzieje się coś ciekawego, na przykład o, wpadam na oil riga, yy, rozbijam się, spadam i jakimś cudem się podnoszę. To jest ciekawe i coś, nie, co, czego nie widzi się codziennie. Więc wolę takie filmiki. Yy, no i problem ze składaniem. Ja nie wrzucam filmików, które nie są zedytowane, yy, tak jak niektórzy, bo ja lubię edytować i wiem, że robię to w miarę przyzwoicie. Nie jest dobrze, są jeszcze rzeczy, które, nad którymi muszę popracować, ale ogólnie jest na jakimś tam poziomie to stoi. I nie chcę teraz nagle obniżać tego poziomu tylko dlatego, żeby wrzucać filmiki codziennie. Czyli nie, nie będzie filmików codziennie, będą jak będą. Kejson pyta, nie mam pytań, albo w sumie to dwa, to w sumie masz czy kurwa nie masz? Czy będzie na kanale Arma trzy? Ile masz lat? Powiem tak, skoro DayZ powstało na, na Armie, a DayZ mi się nie podobało, to nie przewiduję raczej army na kanale. Zresztą nie będę teraz leciał kupował jakieś gierki, żeby nagrać jedny, jeden filmik. Ile masz lat? dwadzieścia siedem. Kofi pyta, czy ogarniasz full auto A K i czy je pokażesz? Pokarać to cię mogę za to, jak napisałeś pokażesz. Nie ogarniam aż tak dobrze full auto A K. Znam podstawy, troszkę tam ćwiczyłem, ale nie jestem jakiś yy, przechuj w tą grę, bo nie będę siedział dwie godziny dziennie i ćwiczył spraya z kałacha. Bo nie muszę. Olaf jeden. Kiedy wrócą regularne streamy? Regularne? Nigdy. To ponownie wracamy do tego zmuszania się. Ja nie lubię się do czegoś zmuszać, a jak mam streamować w określonych godzinach, w określonym czasie, to ja się zmuszam. A ja tego nie lubię i jak się do czegoś zmuszę, to z tego wychodzi gówno. Jak mam wybór pomiędzy gównem a niczym, to wolę mieć nic. Co jakiś czas będą streamy, bo jak wspominałem w filmiku jednym, dla mnie to jest okazja, żeby spotkać się z wami, pogadać na czacie i tak dalej. Eee, więc no, regularnych nie będzie. Okazjonalne będą. Ale kiedy będą, no to ciężko mi powiedzieć. Musicie followować na Twitchu, Twitch T V ukośnik ZenonKefir albo na Discordzie obserwować, kiedy streamuję. I wtedy będziecie wiedzieć. A Adro, Adroen Sky? Adroen Sky? Dobra, niech będzie tak. Takie pytanie ode mnie. Czy dalszą przyszłość wiążesz z YouTube'em? Czy chcesz, aby to była twoja główna praca, z której będziesz się utrzymywał? Nie. <laughs> To jest dla mnie hobby, to jest dla mnie zabawa. Zamknij się. Ja w życiu prywatnym zarabiam bardzo dobrze i nie muszę pracować, nazwijmy to, na YouTubie. Chyba że kiedyś dojdę do takiego momentu, że będę zarabiał na YouTubie więcej niż zarabiam teraz, no to może, ale no patrząc na to, jak to idzie, ten moment szybko nie przyjdzie, więc nie, nie, nie wiążę przyszłości z YouTube'em. Na pewno nie będzie to moja główna praca i na pewno nie będę się z niej utrzymywał. Fajnie tam zarobić jakieś grosiaki na, na jakieś pierdoły na YouTubie, ale to jest wszystko dla mnie. Bardziej robię to, bo lubię się pobawić. Jaką grę osobiście lubisz najbardziej? Jako, w jaką najlepiej ci się grało? Mm, to jest trudne pytanie. Ja lubię Rusta. To jest chyba moja naj, najbardziej ograna gierka. Mam tam te dwa i pół tysiąca godzin prawie. Yy, ale nie powiedziałbym, że lubię go najbardziej. W jaką najlepiej ci się grało? Hmm. Mam bardzo dobre wspomnienia z taką grą Dofus. To było M M O, znaczy jest jeszcze chyba e, działa, w które grałem jako, jako dzieciak jeszcze. Bardzo fajne, turowe M M O. Mam z nim związane wiele wspomnień, kilka filmików na kanale, e, więc myślę, że to byłaby jedna z moich ulubionych gier.
To i Fallout jeden i dwa. Fallout jeden i dwa to są przepiękne gry, ponadczasowe, do których lubię co jakiś czas wrócić, bo za każdym razem jak gram, to znajduję coś nowego, za każdym razem jak gram, to mogę zagrać inaczej i dla mnie to jest bardzo duża frajda. Filip dłużej pyta: hej Owsik, mam dwa pytania. Dlaczego tyle Rusta nie było na twoim kanale? P S nudziło mi się przez ten czas. I ile masz lat? Ile ma-, masz lat, to już odpowiadałem. I dlaczego tyle Rusta nie było na twoim kanale? Nie rozumiem pytania. Kiedy nie było Rusta na moim kanale? Bo był okres w dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy nie było. No dobra, nie było niczego na moim kanale, bo nie, mnie nie było. Teraz macie filmiki prawie co tydzień, co osiem dni, więc to nie jest aż tak dużo. Więc no, no, nie wiem, o co ci chodzi, chłopie. Maciek Chrzanowski, w jakich miejscach pracowałeś? O ja pierdzielę. No naprawdę, zaraz muszę dowód osobisty przynieść i jeszcze wyciągi z konta, bo zaraz będą takie pytania. Jak mówiłem, ja jestem rolnikiem i pracuję jako rolnik, ale pracowałem również w szkole językowej jako nauczyciel języka angielskiego. Aldmor kropka p l. Czy planujesz gry z widzami? To jest jedno z głupich pytań, ale na nie odpowiem, bo w tym filmiku, w którym prosiłem was o te, <laughs> o te pytania, powiedziałem, że będę grał z widzami, że chcę z, z okazji pięciu tysięcy widzów zagrać z widzami, no więc odpowiedź masz w tym samym filmiku, pod którym zostawiłeś ten komentarz. Archik pyta, inspirujesz się może zagranicznymi youtuberami Rusta, bo twoje filmy są strasznie podobne. Jeszcze jeden był taki komentarz, zaraz go poszukam. five eight, czy inspirujesz się zagranicznymi kanałami, na przykład Blueprint, nie twierdzę, że to coś złego, pozdrawiam. To jest ciekawe pytanie. To nie jest tak, że ja wchodzę na YouTube'a, wpisuję Rust i patrzę, jakie filmiki są popularne i sobie ściągam z tego wszystkie, yy, wszystkie pomysły, nie? Ale jak ogląda, bo ja dużo oglądam Rusta właśnie zagranicznych yy, youtuberów, tam Blueprint, yy, Swales, yy, Shaki, yy, Beatles i, i tak dalej, Agedon, dużo ich jest. Tylko problem jest taki, że jak się to ogląda, to niektóre pomysły wpadają do głowy i później jak przychodzi do edytowania, to ja nie wiem, czy ja na ten pomysł sam wpadłem, czy yy, zapamiętałem go z jakiegoś filmiku. Mogę podać przykład. Te edytowanie na przykład farmienia do muzyki. To na pewno wymyślił któryś z youtuberów, ale który? Nie wiem. Wpadło mi to do głowy, ładnie wygląda, więc tego używam. Mateusz Brzezon i jeszcze kilka innych było takich pytań. Będzie może kiedyś twój serwer? Ja miałem swój serwer, ale na nim nie graliście. Uznałem, że nie ma, nie ma sensu robić mojego własnego serwera, bo po prostu się nie opłaca. Wypiszecie w komentarzach, że będziecie grać, że chcecie ten serwer i tak dalej, ale jak przychodzi co do czego, no to niestety nikogo na tym serwerze nie ma, więc sorry.
Ale się nie opłaca. Ostry cień mgły pyta, jak to robisz, że jesteś taki zajebisty? Nie jestem zajebisty. Nie uważam się za zajebistego, nie uważam się za żaden autorytet, nie uważam się za wzór do naśladowania, bo jestem e, zawistnym chujem i samolubem, więc nie, nie jestem zajebisty. <laughs> O, to jest naj, najczęstsze pytanie, które dostaję. Hubert Fischer i pełno takich pytań, nie tylko pod tym filmikiem, ale i na Discordzie, i na moim mailu i tak dalej. Jest szansa zagrać wspólnie w jakąś gierkę, niekoniecznie w Rusta. Nie, nie będę z wami grał w gry. Musicie zrozumieć jedną bardzo ważną rzecz. Jeżeli miałbym grać z każdym, kto mnie o to prosi, to ja bym nie wyrobił czasowo. A jeżeli zacząłbym grać z częścią z was, która o to prosi, to później ta część, którą olałem, będzie się na mnie obrażać i pieprzyć głupoty w internecie. Tak więc, żeby było sprawiedliwie, z nikim nie będę grał. Ile montujesz film, panie Owsikuss? Pyta vlog. O tym chciałem zrobić oddzielny filmik, więc kiedyś dostaniesz odpowiedź na to pytanie. Jak będę montował następny filmik, to nagram, co się na to składa, jak to robię. No myślę, że byłby to ciekawy filmik, żebyście dowiedzieli się, co składa się na, na zrobienie takiego filmiku i że to nie jest taka szybka sprawa. Dzikus pyta, skąd pochodzisz?
Ja jestem chłop z Mazur.
Kropka pyta, czy palisz? A jak palisz, to kiedy rzucisz? Nie palę. Nigdy w życiu nie miałem fajki w ustach. Uważam, że to jest ohydne i głupie, żeby tracić pieniądze na to, żeby się truć. Ewa, Ewa Kali pyta, mam pytanie, dlaczego po prostu nie grasz na solo serwerze? Tutaj tyle typa razem biega i masz mniejsze szanse na zabicie całej ekipy. Pozdrawiam, bo lubię wyzwanie. Zabić jednego typa jest prosto. Zabić całą grupę jest trudniej i jest bardziej satysfakcjonujące. Ja jestem masochistą. <laughs> Oshi God pyta, będzie więcej odcinków, bo są kozak. Nie, to był mój ostatni filmik z Rusta, już więcej nie nagrywam Rusta. Co za głupie pytanie. O, Wojowe pyta, Owsik, co myślisz o ludziach, którzy korzystają tylko z makro? Uznajesz ich za cheaterów, czy ludzi, którzy ułatwiają sobie grę? A cheaterzy to nie są ci, co ułatwiają <laughs> sobie grę. No sorry, to są cheaterzy, no jakby nie patrzeć. Bo chodzi ci o makro na spraya, nie? Tak się domyślam, bo może być makro na przykład jak w C S-ie na kupowanie broni. Tego nie uznaję za, za cheatowanie, bo kupuje się broń i tak ma się czas na kupienie broni, więc to nie, nie wpływa w żaden sposób na rozgrywkę, tylko jest większy komfort. Ale na przykład jak ktoś ma makro, że mu kurwa spraya ogarnia, no to wiadomo, że cheatuje i powinien dostać bana. Oszukuje. Lynn pyta, hej Owsik, mam do, pytanie do ciebie. Co cię zachęciło do nagrywania w Rusta? Zachę- nie zachęciło mnie nic do nagrywania Rusta. Nagrywałem filmiki długo przed tym, jak zacząłem nagrywać Rusta. Grałem dużo w Rusta w tamtym momencie, więc zacząłem to nagrywać i jakoś tam poszło. Kondosek, czy będzie seria z czegoś innego? No będzie, no nie seria, będą filmiki z czegoś innego. Tylko że no z filmikami z czegoś innego jest taki problem, że Mało ludzi je ogląda i w niektórych przypadkach nawet tracę na nich subskrypcje, <laughs> więc no zobaczymy. Ale to też dla mnie wyzwanie, żeby spróbować uczynić filmiki, które nie są z Rusta, bardziej yy, yy, ciekawe dla ludzi, którzy oglądają tego Rusta. Tylko że no jak ludzie nawet nie klikną tego filmiku, to, to, to już nie moja wina. Ja się staram. O, to, to jest ciekawy komentarz. Może jeszcze więcej reklam, co? Stary, powiem ci jedną rzecz. To nie ja <laughs> wstawiam reklamy do tego filmiku. Ja wchodzę na YouTube'a, wchodzę w edytor, to chyba jest, jo? Zaraz, to jest, sprawdzamy to na, na żywo. Ale jak wrzucę filmik, to mam tam wstaw reklamy automatycznie, czy jakoś tak. I one się wstawiają. Ja nie patrzę, ile ich jest, ja nie patrzę, gdzie one są, bo mnie to po prostu nie interesuje. Niech sobie będą i tyle. Pamp H Q pyta, jakie zaburzenia psychiczne może spowodować granie solo w Rusta? Paranoję? W ogóle, żeby zacząć grać solo w Rusta, to trzeba być niezłym masochistą. Nerwice, kurwice, depresję. <laughs> I co? Nie, granie w Rusta solo to jest w niektórych przypadkach samobójstwo. Szczególnie na serwerach Facepuncha. Co ja bardzo lubię robić. Bo jak ja wspominałem wcześniej, ja lubię wyzwania. Czy to jest masochizm? Pewnie w pewnym sensie tak. <laughs> Ale co mam zrobić? Lubię to. Lubię grać solo, bo nie, nie, nawet jak coś spieprzę, to mogę, mogę za to winić tylko siebie. Albo cheatera, który mnie zabije. A tu jest rozwinięcie jednego pytania. Carl Johnson. Dobry Owsik, pytanie szczerze, co ciebie skłoniło do nagrywania akurat Rusta i jak zacząłeś swoją przygodę z YouTube'em? No to co mnie skłoniło do Rusta, to, to już yy, powiedziałem, ale jak zacząłem swoją przygodę z YouTube'em, jak YouTube jeszcze był taką bardzo nową stroną i to było, zaraz sprawdzę. Okej, jak YouTube był, musiałem sprawdzić, kiedy założyłem moje pierwsze konto na YouTubie, ale jak YouTube był jeszcze bardzo młodą stroną, to ja założyłem konto. Kiedy założyłem to konto? dziesiątego czerwca dwa tysiące szóstego roku, czyli bardzo dawno. To było moje pierwsze konto, które nadal jest online, na którym są filmiki, które mają trzynaście lat. Co mnie skłoniło do tego, żeby założyć kanał i żeby robić filmiki? To była dobra zabawa. Wtedy jeszcze nie można było zarabiać na YouTubie, więc wrzucałem filmiki, jakieś pierdoły, które akurat mi się podwinęły pod rękę yy, i chciałem nagrać filmik, pobawić się i tyle. To mnie skłoniło do nagrywania na YouTubie. Milsza M C pyta, skąd się nauczyłeś montować filmy? Sam się nauczyłem. Ściągnąłem program i edytowałem. <laughs> No, no, co mam powiedzieć? Nie oglądałem żadnych poradników, bo mam w dupie poradniki, wolę do wszystkiego dojść sam. Odkrywanie tego, co można zrobić, jak to zrobić, jest dobrą zabawą. Na pewno dużo rzeczy, nazwijmy to, ściągnąłem, czy zainspirowałem się w sensie takim, że no zauważam, co wygląda dobrze, a co nie. Jakoś tam podświadomie, jak składam ten filmik, to widzę, o, tu powinno być tak, tu powinno być tak. Nie wiem, takie mam wyczucie jakieś do tego, mniej więcej. Nie jest idealnie, bo mam, nadal są problemy. Najbardziej wkurzają mnie problemy z dźwiękiem, bo jak ja słucham na słuchawkach, to niby jest dobrze, ale później e, włączę na głośnikach czy coś, to, to brzmi gówniano. Kowal pyta, pokażesz, jak budować wytrzymałe bazy, jakiś poradnik lub coś w tym stylu. Czy ty kiedykolwiek widziałeś na moich filmikach, żebym ja budował bazy wytrzymałe? Ja buduję dwa na dwa i tyle. Bo ja wychodzę z takiego założenia, że nie ma co kisić lutu. Że jak ja wyjdę z serwera, to ja dostanę tego offline raida, czy chcę, czy nie. Bo jak ktoś się uprze, to i tak mnie zrajduje. Jedyne, co zauważyłem, to jak przejmuję rozwalone bazy i ich nie naprawiam, tylko są jakieś tam w miarę rozwalone, to bardzo często nikt ich nie tyka, jak nie wie, że ja tam mieszkam. Jak się dowie, że ja mieszkam tam, no to oczywiście dostanę rajda. Więc no, nie chcę budować dużych baz, bo yy, musiałbym na to farmić, a farmienie zajmuje czas, a ja nie lubię, nie lubię farmić, więc dla mnie to by była strata czasu. Na farmię na małą bazkę i mi to wystarczy, mam gdzie złożyć lód. Więc nie, nie zrobię e, filmiku o tym, jak budować wytrzymałe bazy. Brolowy Świr dwa. Siema Owsik, mam pytanie, jak prawie zawsze udaje ci się coś zdziałać, na przykład zabijesz z rewo chłopa z semikiem. Czy, czy prawie zawsze mi się udaje? Nie. Jest pełno akcji na moim kanale, które no po prostu spierdalam. <laughs> Bo ja, ja jak coś wrzucam, to ja opowiadam jakąś historię, nie? I czasami po prostu nie udaje się wreszcie. Nie udawajmy, że wszyscy są idealni i że wszystkim zawsze wychodzi. Bo tak nie jest. Statystycznie tak nie jest. Zwykle jak patrzy się na przykład na, na wykresy z C S A, że większość, większość ludzi jest w tych y, środkowych, mniej więcej środkowych rangach. Dalsza część jest poniżej normy, no i są ludzie, którzy są powyżej normy. Sorry, ale no, ludziom wydaje się, że są zajebiści, a nie są. Ja też nie jestem zajebisty, ale ja przynajmniej o tym wiem i nie udaję, że tak jest. I nie wybieram filmików, o tu mi się udało, to ja to wrzucę, a tu mi się nie udało, to wypierdalać, bo, mnie, bo ludzie będą się ze mnie śmiali. Możecie się ze mnie, się ze mnie śmiać, bo mnie to naprawdę nie interesuje. Bardzo zdrowe podejście do Rusta jest takie. To jest tylko gra. Nie ma znaczenia, czy mi wyjdzie, czy nie. Nie ma znaczenia, co ktoś pisze w Ruście, czy tam nawet na YouTubie. To tylko gra, to tylko internet. To tylko randomowi ludzie. Ja nie muszę nic nikomu udowadniać, że jestem dobry w grę, czy coś takiego.
O, to pytanie, jak zauważyłem, to no jebnąłbym takiego gościa w łeb, bo to nie jest pytanie. To wygląda jak pytanie, ale to jest w sumie hej Owsik, jesteś głupi, bo zrobiłeś tak, a ja nie znam się w ogóle na YouTubie, ale będę ci mówił, jak masz, co masz robić. Ale przeczytajmy to pytanie. Adam Sieradz. Czemu kiedy miałeś największą popularność i przychody subskrypcji dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście zacząłeś jako odcinki wrzucać zapisy z live, a nie tak jak wcześniej normalnie nagrywane odcinki, marnując szansę? Kiedy były wrzucane zapisy z live, były mniejsze przychody subskrypcji. To, co on napisał, to jest gówno prawda, bo spójrzcie na to z tej strony. On, on patrzy na to ze swojej strony, nie? O, ja lubię oglądać streamy, czy tam ja lubię oglądać filmiki, ja nie lubię oglądać dwa razy tego samego. Ale to jest tylko jedna taka osoba. Znaczy jest, jest ich więcej, ale chodzi mi o to, że patrzysz tylko ze swojej perspektywy, ale nie jesteś większością, bo ja widzę, co się dzieje. Yy, zapisy z live'ów miały tam po tysiąc, czy tam zależy, po tysiąc, dwa tysiące wyświetleń. Filmiki miały też po kilka tysięcy, dwa, trzy, cztery, czyli już masz więcej wyświetleń niż na live'ie. Nie wszyscy mają czas, żeby oglądać całego live'a trzy, cztery, pięć godzin. Nie wszyscy mają czas, żeby obejrzeć zapis z live'a cztery, pięć godzin. Niektórzy po prostu chcą usiąść pół godzinki, obejrzeć sobie filmik, na którym cały taki live jest jakby złożony, skompresowany w jedną y, całość i to jest dla nich wszystko. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Taki filmik będzie bardziej promowany przez YouTube'a niż zapis z live'a. Dlaczego? Bo mogę zrobić ładną miniaturkę, mogę zrobić ładny yy, yy, tytuł, mogę zedytować to w taki sposób, żeby to ładnie wyglądało i po prostu to będzie popularniejsze. I ludzie oglądają filmiki jeszcze długo po tym, jak one zostają wrzucone. A prawie nikt nie ogląda zapisów z live'a po tym, jak one są wrzucone. Czyli to, co napisałeś, sorry, ale to jest gówno prawda i tyle. Ale spyta Owsik, której playlisty w Your Best Friend G P słuchasz? Dla tych, co nie wiedzą, a trudno nie wiedzieć, bo w każdym filmiki, filmiku na początku wrzucam to, w moich filmikach muzyka jest od takiego gościa G P. On ma kanał na SoundCloudzie, bardzo go polecam, bo bardzo go lubię i ponieważ lubiłem jego muzykę, to kiedyś zapytałem się go, hej, mogę korzystać z twojej muzyki w filmach? On spoko powiedział. Więc korzystam z jego muzyki. Jakiej playlisty? Wszystkich. Ja puszczam to, leci mi w tle i aż się skończy, to słucham. <laughs> Takie komentarze mi się najbardziej podobają. Kezi- Keziowski, po co grasz w te karabiny? Idź na emeryturę. A chuj ci do tego, co ja robię. Co was obchodzi moje życie i to, co ja robię? Jak wam się nie podoba coś, nie? Taki, taki protip. Jak wam się coś nie podoba, to nie oglądajcie. I to jest wszystko. To, to, to się tyczy również tych wszystkich hejterów, którzy piszą, że są, że ja jestem gówniany czy coś takiego. Gdybym był naprawdę taki gówniany i ludzie by mnie nie oglądali, to nie miałbym co robić na YouTubie. A jednak jakoś wychodzi na to, że Ludzie oglądają, czyli ludziom się podoba, więc chyba jednak aż tak gówniany nie jestem. Przykro mi. O, to jest ciekawe pytanie z ciekawą odpowiedzią. Kuba E. Pytanie. Czy będziesz grał na Górniczej Dolinie jeszcze? Nie, moja noga więcej tam nie postanie, bo na ich serwerze Discord zostałem, byłem oczerniany o rzeczy, których nie robiłem przez moderatorów, to muszę wspomnieć. Moderatorzy pisali o mnie różne rzeczy i nawoływali do tego, żeby mnie, znaczy nawoływali, nie nawoływali, tylko mówili, że stream snajpienie mnie, mnie można stream snajpić. Pomimo że na serwerze jest zakaz stream snajpienia, to oni sobie piszą, o, owsika można stream snajpić, stream snajpić i nawet zrobili obrazek, że to jest zapisane w konstytucji. Yy, więc no, jeżeli to jest taki serwer i taka moderacja jest na tym Discordzie, to ja nie będę grał na tym serwerze i was też zniechęcam do grania na tym serwerze. Jak chcą być chujami, to niech zdychają. Prymczak T V pyta, trafiłem tu przypadkiem i zostaję na dłużej. Pytanko, grasz również w, epi- w ekipach czy only solo? Zależy. Jak mam ekipę do grania, to czasami sobie pogram. Wolę grać solo, bo mówiłem wcześniej, nie lubię zbyt mocno polegać na innych, ale jak się przytrafi okazja, jak mogę z kimś grać, to pogram. Czemu nie? I w sumie to wszystkie pytania, one się powtarzają, tam wiadomo, czy mogę z tobą pograć, kiedy live'y i tak dalej. Myślę, że odpowiedziałem na większość z nich, na przynajmniej na takie bardziej ogarnięte pytania. Dzięki za wszystko, co tutaj napisaliście. Yy, przynajmniej była beka. I widzimy się w następnym odcinku. To było Owsikuss. Trzymajcie się i na razie.